Baczność. Poczet sztandarowy prowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Część oficjalną, można powiedzieć, mamy za sobą. Jest to bardzo ważny moment, kiedy możecie zaśpiewać hymn polski. Prawie wszyscy go śpiewają bardzo ładnie, natomiast jeszcze są dzieci, które dopiero będą się tego uczyć tak naprawdę. I tak naprawdę też oni są naszymi głównymi bohaterami dzisiaj. Mowa o dzieciach, które rozpoczną edukację szkolną po pierwszakach. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałabym powitać bardzo serdecznie przede wszystkim rodziców. W następnej kolejności księdza proboszcza, kadrę pedagogiczną, którą szybciutko przedstawię. W tym roku nastąpią małe zmiany, jeżeli chodzi o kadrę pedagogiczną i od razu na samym początku dokonam prezentacji. W tym roku Państwa dzieci uczyć będą języka polskiego, przyrody i plastyki pani Izabela Zajkowska-Gajos. Języka angielskiego i oprócz tego wychowawcą klasy szóstej będzie pan Jan Dziubałtowski, a wspomagać go będzie w dalszym ciągu pan Sebastian Rzymła który będzie uczył wychowania fizycznego we wszystkich klasach naszej szkoły. Kolejna ważna osoba, która kształtuje postawy i wiedzę naszych dzieci, to nauczyciel matematyki, <laughs> informatyki pani Agnieszka Filipek, która jest również wychowawczynią w tym roku klasy piątej. Historii i wychowania do życia w rodzinie będę uczyła ja. I nie zapomniałam absolutnie o edukacji wczesnoszkolnej, ponieważ tak naprawdę klasy 1-3 w tym roku to jest potęga. Ich jest więcej niż tych, że tak powiem, tej starszej grupy wiekowej. Także <laughs> nie zapomniałam, ale po kolei zaczynając od klasy trzeciej, to już są prawie, no, tacy pełnoprawni uczniowie, bo i oni będą zasiadać we władzach samorządu uczniowskiego i tutaj tym zespołem klasowym będzie kierowała pani Ania Kwaśniewicz. Ja tutaj tylko jeszcze napomknę, ona też będzie dbała o postawę <laughs> naszą, o postawę w zasadzie dzieci, prawda? Czyli mam tu na myśli gimnastykę korekcyjną, która jest naprawdę bardzo istotna. Klasę drugą będzie dalej prowadziła pani Małgorzata Matczak. Powiem, że to jest najliczniejsza klasa w szkole, trzynastka. Chociaż przed chwilą się coś zmieniło, dosłownie minutę wcześniej, zanim tutaj zeszłam do Państwa. I klasą pierwszą będzie kierowała pani Beatka Romaniszyn. Mówiłam o jakichś zmianach, a w sumie niewiele się tutaj z tego, co Państwu przedstawiłam, zmieniło. Otóż w tym roku katechezę, czyli inaczej lekcję religii, będzie prowadziła nowa osoba, siostra Krystiana. Powitajmy siostrę w naszym gronie. To jeśli chodzi o te zmiany kadry pedagogicznej, niewielkie, ale mam nadzieję, że pozytywnie wpływające na naszą pracę. Pani Róża Kiełbasa, która przebywa na urlopie na poratowanie zdrowia, gdyby ktoś nie wiedział, będzie nas tu wspierała, że tak powiem, swoim doświadczeniem i wiedzą. Także dzieci też będą w jakiś sposób tutaj przez panią Różę wspierane. Gdyby była taka potrzeba, to na pewno możecie się również zwracać do pani Róży o jakąś pomoc, tak? Ale przede wszystkim do nas. Przede wszystkim do nas, bo to my mamy o was zadbać.
Teraz chciałabym o takiej części mniej oficjalnej przytoczyć słowa pani burmistrz, która wystosowała do państwa, do wszystkich państwa, czyli do rodziców, do nauczycieli, do rodziców i do uczniów krótkie słowa. Pozwolicie Państwo, że je przytoczę. Może najpierw motto. Nauczyciele i uczniowie to dwie uzupełniające się zmienne. Żadna nie byłaby tym, czym jest bez obecności tej drugiej. Jeżeli się tak zastanowimy, to faktycznie nic dodać, nic ująć. Szanowni Państwo, dyrektorzy szkół, nauczyciele i wychowawcy, rodzice i uczniowie. Wraz z nowym rokiem szkolnym 2012/2013 po raz kolejny wchodzimy z nadziejami, marzeniami, planami. Nauczyciele podejmują trud kształtowania charakterów, wzbogacania wiedzy oraz rozwijania umiejętności, kontynuują działania zmierzające do tego, by ich uczniowie osiągnęli jak najlepsze wyniki w nauce i wychowaniu. Uczniowie marzą o dobrych ocenach. Wszyscy troszczymy się o to, by warunki nauki były jak najlepsze, a stają się takie dzięki wspólnemu wysiłkowi. Edukacja to przecież inwestycja w przyszłość. Decyduje o pozycji Polski w świecie, o indywidualnych życiowych sukcesach każdego człowieka. Z okazji nowego roku szkolnego w imieniu samorządu gminy Pruszków składam wszystkim nauczycielom i pracownikom oświaty najserdeczniejsze życzenia spokojnej i satysfakcjonującej pracy, wytrwałości i wyrozumiałości. Niech nowy rok szkolny będzie dla nas wyzwaniem w tworzeniu wysokich standardów jakościowych, a podejmowane inicjatywy zapewnią właściwy rozwój naszych szkół i przedszkoli. Drodzy uczniowie, życzę Wam, by nowy rok szkolny był jak najbardziej owocny, by zdobyta wiedza niosła wiele nowych umiejętności, by nauka była dla Was nie tylko nudnym i trudnym obowiązkiem, ale też powodem do satysfakcji, by szkoła stawała się nie tylko miejscem nauki, ale umożliwiała Wam rozwój zainteresowań i uczyła życia w społeczeństwie, by była dla Was tym miejscem, do którego z chęcią będziecie przychodzić. Wszystkim rodzicom życzę miłych przeżyć związanych z osiągnięciami Waszych dzieci. Życzę, aby rok szkolny był radosny i bogaty w marzenia, które wspólnie będziemy realizować. Burmistrz Pruszkowa Róża Malik.
Ja się mogę dołączyć do tych życzeń. A dlaczego czytałam te życzenia? No ponieważ jest to nasz organ prowadzący i jak Państwo zauważycie, jak wejdziecie już do szkoły, troszeczkę się u nas pozmieniało, także samorząd o nas dba i jest to bardzo pozytywne, bo to na pewno będzie tylko i wyłącznie z korzyścią dla naszych dzieci. Proszę Państwa, mówiłam przed chwileczką, że nastąpiły małe zmiany. Otóż do naszej społeczności uczniowskiej, dokładnie do klasy piątej, zawitał nowy uczeń. Jest to Dominik Pawleta. Prosimy Dominika do nas, pokaż się wszystkim. Tu jest klasa piąta. Chcesz coś powiedzieć? Nie, to jest trema, ja rozumiem. Tam jest Można powiedzieć, że tradycją stało się, że co roku witamy nowe dziecko i jak do tej pory te dzieci nie miały jakichś problemów z adaptacją w naszym gronie. Mam nadzieję, że również tak będzie z Dominikiem. Chociaż Dominik, ty już nie będziesz jedyny, nie? To już mamy trzech Dominików, tak? W szóstej klasie i dwóch w piątej. No ale to sobie na pewno poradzicie z tym problemem, prawda? No nie wiem, czy to dobrze, że to jest kolejny chłopczyk, ale <laughs> w ubiegłym roku mieliśmy dziewczynkę, teraz mamy chłopczyka, ale cieszymy się, bo proszę Państwa, jest już nas 55. Tak. Ja powiedziałam, że nie będę dodawać, ale czego ja sobie życzę i Wam wszystkim, aniołki? Przede wszystkim, żebyście z przyjemnością do szkoły przychodzili. Jak będziecie z przyjemnością do szkoły przychodzić, to wszelkie problemy, trudności nie będą miały miejsca. My z naszej strony, z całym gronem pedagogicznym, z wszystkimi pracownikami będziemy się starać, żeby tak to właśnie wyglądało. Żebyście postrzegali szkołę jako miejsce, w którym możecie tylko dobre rzeczy dostać, zdobyć, dowiedzieć się, tak? Żebyście mieli takie warunki stworzone, żebyście chcieli się uczyć. To nie jest łatwe, ale wspólnie z rodzicami mam nadzieję, że nam się to uda. Bez względu na to, kim w przyszłości będziecie. Czy lekarzami, czy nauczycielami, czy zostaniecie tutaj i będziecie na przykład uprawiać ziemię, bo okazuje się, że w tej chwili rolnik to musi mieć jeszcze chyba większą wiedzę niż my tutaj wszyscy, prawda? Teraz chciałabym zapytać, czy tradycyjnie ksiądz proboszcz dwa słowa dla naszych dzieci? Nie.
W takim razie, bo tutaj pierwsza klasa się troszeczkę denerwuje, niepotrzebnie, ale no jest to takie miejsce, taki moment w życiu, do którego wszyscy podchodzimy bardzo, bardzo poważnie, bo coś się zakończyło, ale coś się rozpoczęło. I tak naprawdę od nas to wszystkich będzie zależało, jak nasze aniołki ten moment, przekroczenie tego progu, jak one to przyjmą. Ja tylko chcę dodać, w zasadzie wszyscy Państwo wiecie, że tak naprawdę to zmienia się co? Tylko sala, bo nawet pani się nie zmienia. Mają panią, którą już znają, panią Beatkę Romaniszyn i ja myślę, że to jest wspaniała rzecz, że dziecko w tym momencie już wie, jaka ta pani jest, że nie będzie się bało, że może podejść. No, na pewno ten jeden stres jest wyeliminowany, mówiąc brzydko. Pozostałe, zmiana budynku, no też nie bardzo. Nas tu wszystkich z widzenia przynajmniej dzieci znają. Także mam nadzieję, że to w przyszłości dla dzieci będzie takim ważnym elementem przechodzenia, że te przechodzenia nie są wcale takie trudne. No są potrzebne, bo każdy w życiu uczęszczał do szkoły i pokonywał poszczególne etapy, prawda chłopcy, bo tu już piąta klasa się niecierpliwi. Ale takie jest życie. A mówię, naszym obowiązkiem jest nas wszystkich, i nauczycieli, i rodziców, wspólnie stworzyć takie warunki, żeby nasze aniołki czuły się w czasie tych zmian i wspierane, i żeby nie odczuwały tego w jakiś sposób taki dotkliwy. Zanim tutaj przejdziemy do tych ogromnych cyfr, to jeszcze gwoli informacji. Dzisiejsze spotkania po rozpoczęciu roku to są takie organizacyjne, to w mediach mówią, iż właśnie troszeczkę się, mówiłam, pozmieniało. I tak klasa piąta pójdzie z panią Agnieszką do sali numer 15, to jest wasza sala od tego roku. Natomiast klasa szósta z panem Jankiem do sali 34. Dziesiątka w tej chwili to jest klasa klasy trzeciej. Czyli wy, uczniowie 4, 5, 6, nie macie tam zajęć. Będziecie uczęszczać tylko do pracowni komputerowej, a tam jest niespodzianka. O, i już jest właśnie, żeby tak was na pozytywnie troszeczkę, a nie wiem jak. Czy możemy teraz już zająć się klasą pierwszą? Myślę, że tak. Pani Beatko, tak.
Ja tu zauważyłam, że jakieś niespodzianki na Was czekają, więc teraz dużo siły będzie potrzeba, żeby to unieść. Będę prosiła po kolei i przychodzicie i coś dostaniecie, dobrze? Paweł Panusz. Podejdź, proszę. Anita Hetfer. No nie wiem, czy dasz radę, Magda, sama. Magda Krok. Jakub Cygan. Maciek Marek. Ania Cebula. Paulinka Cygan. Kinga Kalcy. Łukasz Kuc. Julia Grel. Martyna Lempka. I Paulina Krok.
Słuchajcie, no ja te tyty trzymałam w ręce, one wszystkie są niesamowicie ciężkie. Ciekawe, co tam w środku jest, ale jeszcze nie otwierajcie.
Przepraszam, ja tutaj przeprowadzałam krótki egzamin, zanim wręczyłam tytę. Wszyscy czują się dobrze. No to jest najważniejsze. Każdy powiedział. W ten sposób taka odpowiedź była. Ja zawsze mówię, i to chyba powtarzam się od 5 lat, szkoda, że my wszyscy nie dostajemy takiej tyty, tak na zachętę, prawda? Trzeba by chyba o tym pomyśleć. Musimy się z Radą Rodziców tutaj. To by było tak weselej. Na początek roku taką miłą tytę. Co wy na to? Nie chcecie już? Tak. Aha, każdy by chciał. Proszę Państwa, nie będziemy przedłużać naszego miłego spotkania. Tak jak powiedziałam, uczniowie udadzą się teraz ze swoimi wychowawcami do klas. Zapraszamy również rodziców. Zawsze zapraszamy rodziców. Nasze pierwsze spotkania z rodzicami w szkole odbędą się w przyszłym tygodniu, w czwartek. Kolejna informacja jest następująca, że wakacje się już skończyły pewnie, tak? I co teraz? Dlaczego, na co chcę zwrócić uwagę? Pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. O tym, żeby wasza droga do szkoły była jaka? Tak, ale nie tylko słownie, ale faktycznie w życiu. Dobrze? Zawsze wam o tym przypominamy. Tak jak jesteście tutaj wszyscy, to macie cały rok uczęszczać sami i zdrowo. Dobrze? Było pytanie. Ale stres był, no ale trzeba czasami, żeby to zapamiętać. Baczność. Poczet sztandarowy wyprowadzić. Spocznij. Ja dzisiaj też mam tremę, bo nie mamy przewodniczącego jeszcze. Zawsze to przewodniczący prowadził.